Hej, cześć, witajcie. Witam w kolejnym odcinku z gry Humankind. No i cóż, zaczynając odcinek, dostaliśmy, zostały wobec nas wysunięte roszczenia od Irokezów. Eee, zobaczmy, jak to wygląda. Wy jesteście Irokezami? Tak jest.
My people know true faith. Yours do not.
Kryzys.
That must change.
Oczywiście, że nie.
You make a grave mistake.
Ale to wam da troszeczkę nastrojów wojennych.
I'm not interested. Not at all. No.
Nie, nie jestem w stanie im wydać ze swojej strony więcej. Okej. Dobra. No dobrze.
You're at the end of an ideology axis?
Niech tak będzie.
Well, there's something to be said for unswerving dedication to a cause.
Miasto lub posterunki. A co ty miałeś za znowu jakieś żądania? E, dobra. Strasznie irytująca jest ta muzyka. Na słuchawkach prawdopodobnie słychać ją dużo mocniej. Sekunda. Zaraz ją spróbuję trochę zmniejszyć, bo nie mogę się skupić. E, teraz tak, w ostatnim odcinku udało nam się mm, odblokować podróże transoceaniczne. No i teraz pytanie, e, jak je zrobić? Czy teraz tak, jeżeli po pierwsze chcemy was ulepszyć, do, do jeźdźców z Kahoki, może być, dzięki temu nasz pułk ma siłę dwieście. No i teraz pytanie.
I'm on it.
I nie, nie to, nie to było moim karawela. Morski transportowiec. O proszę, dzięki piękne, jak najbardziej. To jest wspaniałe. I tak, właśnie tego potrzebowałem, właśnie tego chciałem. I teraz um, chciałbym was wysłać mniejszym w te rejony. Pytanko, to wam każe z powrotem wejść na brzeg. No i w sumie ma rację. Źle zrobiłem, że wszystkich przesłałem w tą stronę, ale niech tak będzie. No dobra. Możecie tutaj zakotwiczyć, nie ma żadnego problemu. Tak, tu będzie najlepsze miejsce i chcemy, żebyście tu szli. I wszystkich zaznaczyłem, wszystkich zaznaczyłem. Dobra. Jedna bezczynna armia nam została. Tutaj.
Bardzo mnie zastanawia. To jest głębokie morze. Bardzo mnie zastanawia, chociaż w sumie nie przemyślałem tego. Zamiast was ściągnąć wszystkich, mamy tutaj jeszcze wojska. No tak na dobrą sprawę potrzebujemy dostać się na dół mapy, a nie w bok. Tu was poulepszamy, bo nas stać, a co? Kolejni zwiadowcy niech będzie. I kuszników też chcemy jak najbardziej. I mamy siłę sto pięćdziesiąt. sto pięćdziesiąt. Teraz e, całą jednostkę chcę zaznaczyć, żebyście się połączyli z nimi. O ile jest to możliwe, czy nie do końca. Super. E, no i dzięki temu chcę, żebyście wypłynęli i przepłynęli się w tą stronę. Powinniście dać radę. Nie powinno to stanowić żadnego problemu. A was wysyłamy w dalszą ekspansję. Nawet nie do końca ekspansję, lecz jedynie póki co na zwiat. Oj gościu, dążysz do wojny. Tak mi się wydaje. Chyba nie chcesz być pokojową
Abandon your idols! Embrace the truth! I won't ask again.
cywilizacją.
You cockroach!
No dobra, zróbmy to w ten sposób.
I'm not interested. Not at all. No.
W przyszłym...
Things change. I withdraw my demands.
Okej.
See, you can behave.
Okay. W przyszłej turze powinni mieć sto procent nastrojów wojennych, także my to, co zrobimy, to na pewno zadbamy o to, by móc się bronić. No i tak, chciałbym, żebyście nie szli w tamtą stronę, bo to się w sumie mija z celem. Przejdźcie do stolicy, a dalej w razie czego wyślemy was tam, gdzie będzie taka powinność. Czy jakieś... Właśnie, tutaj mamy. Do kogo to należy? Do Egbany. No gdzie jest taka... Czy jest możliwość, żebym ja wydobywał saletrę? Broń palną muszę opracować. Dobra. Czyli wiemy, co będzie następne. Wy lecicie dalej tutaj. Zobaczymy, czy może coś tu znajdziecie.
Blades in the water.
No proszę. O! Ludy neutralne. Młody. Nie ma posterunku ani miasta. Bardzo fajnie. Jak tylko założę od razu, będziemy chcieli z nimi <laughs> się zaprzyjaźnić. E, co dalej? Państwo klienckie jeszcze troszeczkę nam brakuje.
A wystarczająco udziału w protektoracie. No dobra, ale tu pokazuje... A to jest więź ideologiczna, dobra. siedemdziesiąt dwa. Żeby to osiągnąć, potrzebujemy bodajże sto procent, ok. I teraz będzie plus sześć. Aha, od początku mogłem to zrobić. No trudno, niech i tak będzie. Trochę wpływów stracimy, troszkę się to się wydłuży, ale samo w sobie nie będzie to złe. Teraz tak, zakazane miasto. Tak, możesz się nad tym, na tym również się skupić. I robiąc przegląd naszych... Bardzo fajnie.
Not only was it the palace for two dynasties and fourteen emperors, the Forbidden City was rumored to contain nine thousand nine hundred ninety-nine rooms.
Robiąc przegląd naszych miast... Dobra, niech powie najpierw. Robiąc przegląd naszych miast, dostrzegam, że mamy problem delikatny z pożywieniem, także zaraz tym też się zajmiemy. No i tak, wiara sławę daje, dobra. Stabilność. Aha. Okej, to się wydaje też całkiem fajne. Dobra. Kerma.
There's a stealth army inside your empire's territory. Now, any ideas on what they might get up to?
Okej, nie rozumiem tego.
Adopt the faith of my lands, or die!
No, that's not how this plays out.
Dobra, na razie olewamy. Coś ty, gościu, bardzo chcesz mocno tej wojny. Tak mi się wydaje. Mm. Dobra, chciałem ten cud zarezerwować. Wy tu czekacie. Jak się rezerwuje cud? Zawsze przechodziłem... O, zawsze przechodziłem z tego menu. A teraz nie mogę. <laughs> Pokaż kulturę, pokaż czyny. Jestem ślepy. A chwila. Do trzęsienia, okej, dobra, dobra. Strasznie się plątam dzisiaj. Jeżeli nie zauważyliście. Pewnie zauważyliście. Zaraz to ogarniemy.
Ready all, row.
Spróbujemy zarezerwować ten kolejny cud.
Tutaj jest fajny te, też teren. Też ma fajne zasoby. Eee, tak. Tutaj jeszcze żywność jest na w porządku poziomie. Także możemy zainwestować troszeczkę fundusze, fundusze, o ile nam gra pozwoli, bądź też stabilność. No i co będzie bardziej opłacalne? Myślę, że stabilność. Stabilność zawsze jest fajna. Także niech to robią. Dalej. Żywność jest tutaj dużym problemem. O, ale tutaj możemy zamiast budować kolejne, chociaż to mogłoby być fajne, zamiast budować kolejne struktury, możemy to zrobić inaczej, mianowicie wybudować, powołać do życia wojsko. trzydzieści sześć, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, mówię tutaj o sile jednostki, pikinierzy. Też by byli pikinierzy fajne, fajni. No dobra, weźmiemy, to aż pięć tur trwa. Łopanie, przy takiej przemyśle. No dobra, wchodzimy na... E, do ciężkich czasów tak naprawdę. Dwie jednostki. Zróbmy to tak. Tutaj na pewno chcemy to. Funduszy nam póki co nie brakuje, więc niech będzie jeden rolnik dodatkowo. Dalej. Tutaj również z żywnością jest coraz gorzej. To nam nie daje żywności. Tu mamy plus dziewiętnaście, to co dawało żywność to jeszcze port. Plus trzydzieści trzy, proszę bardzo. Hmm, jeszcze jakaś, jakieś coś dawało. Żywność, tylko teraz nie jestem w stanie powiedzieć, co to było. O, na pewno ulepszenia. No dobra. Las, las, las. Ustawimy port w takim wypadku. Portów nigdy za wiele. Takie jest moje zdanie. Tylko nie wiem, czy nie lepiej tu by było wystawić ten port, ale niech będzie. Dobra. E, postawimy... O, to ja uwielbiam takie z dwóch stron, ale nie będzie tutaj. <laughs> Już trudno. Co dalej? E, tu jest, jeżeli chodzi o statystyki, bardzo fajnie. Hmm, Akad. Troszeczkę stabilność kuleje, ale to też nie powinno być zbyt dużym problemem. Tu macie dużo zasobów. I pytanie, czy jeżeli będę chciał wybudować któreś z tych standardowych dzielnic, to czy mi to podpowie, że przy tych dzielnicach jest to bardziej opłacalne niż gdzieś w szczerym polu? Nie, niestety tak się nie dzieje. No dobra, mówiliście mi, żebym często budował właśnie te dzielnice przypisane do danej cywilizacji, także to też zrobię.
Troszeczkę stabilności, troszkę wpływów. Stabilność też nie jest najwyższa, także nie ma żadnego problemu, by to uczynić. A no właśnie, nie, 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 bo to nam obniży żywność i będzie wtedy tej żywności sporo mniej. No i teraz się waham. Może to też nie jest najlepszym pomysłem, żeby to tutaj uczynić. Tu stabilność plus i plus. Nie chcę tracić niczego. Bardzo mnie zastanawia, o co chodzi z tą a, stabilnością. No dobra, od dzielnic rozrywkowych mamy stabilność. Okej, dobra, wiem o co chodzi. To nie, na razie nie potrzebujemy. E, zainwestujmy może też w port. Porty z reguły są dobrą opcją. Tutaj będzie port. No dobrze. Tak czy inaczej dzielą nas kontynenty, także to nie będzie problemem. E, porty zawsze się przydadzą w takim scenariuszu. Osada. O, i osada byłoby fajną opcją, tak mi się wydaje. Stabilność mamy wysoką, także może, może zobaczymy, czy coś innego jesteśmy w stanie tutaj zdziałać. Pytanko, postępy. Teraz robimy alchemię. Następnie weźmiemy się za broń palną. Mhm. No dobra. To tam i tak będzie jakieś osiem tur łącznie. Tyry, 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 ty, żywność, przemysł, fundusze, przemysł też jest fajną opcją, żeby w to inwestować, także tak też zrobimy. No dobra. I zawsze będzie troszeczkę, bo troszeczkę, ale złota też się przyda. E, nie, tutaj jednak żywność. Jednak żywność będzie najciekawszą opcją. Pytanie, czy wy macie dostęp do wody? Nie macie. Jako chyba jedyna dzielnica, prowincja. Nie macie żadnego dostępu do morza. A to troszeczkę jest problematyczne. No dobra, zrobimy chociaż chwilę. Tak, to jest lepsza opcja. I lecimy dalej. Tikal, wzrost ludności, wzro-, <laughs> ludność wzrosła o jeden. Dostępne jest nowe roszczenie.
May we enjoy a constructive relationship.
Co cholera jasna znowu. My nie dążymy do wojny. Chociaż z żądania nie będzie.
Make recompense or you will suffer!
I only agree To these demands to quench your thirst for war.
A no właśnie.
You are lucky to know me.
Przyjęła twoje żądania. Super. Twoje roszczenia. Ty, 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 relacje. Zaproponuj sojusz. Chociaż może. Handel wszystkim. Otwarte granice. Dobra.
Oh.
Zaproponujmy. Proszę bardzo.
I have a proposal for you.
Okej.
I see much merit in your proposal.
Same plusy.
Accepted.
This is fantastic.
Same plusy. Jak to wygląda?
A new independent people. And who are they?
Dobrze, dobrze.
Time will tell if they are helpful, helpless, or history.
No i to był strzał w dziesiątkę, żeby e, poprosić o udostępnienie map. Oni są tym państewkiem.
Lovely. Impressive. A cultural wonder that makes me want to pull out my toy blocks and go crazy.
A, aha. A, wybaczcie, ale... Ho. Skąd to się tutaj wzięło? Tak szczerze powiedziawszy, nie jestem tego pewien. E, wiem tylko tyle, że beznadziejnie, że to tu jest. Wcale mi się to nie podoba. Bo to nam jeszcze bardziej rozwala ekonomię. Właśnie, otrzymuję karę sto dwadzieścia punktów wpływu na turę. Także nie, my tego miasta tu nie chcemy. Um, hmm. No nie, beznadzieja. Jak ja jestem w stanie to usunąć? Jestem jakoś w stanie? Orszak by tej... P, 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 P. No dobra. A niech to będzie. Niech to tam będzie na razie. Też nie rozumiem, dlaczego nie mogę wybudować na przykład tego. A no właśnie, bo stabilność jest dużo niższa. Aha, czyli w ten sposób działa system wierzeń. Tak? Bo to podejrzewam, że to od systemu wierzeń. No dobra, niech tak będzie. Zróbmy to w ten sposób, że połączymy któreś miasta tutaj. I tak o tym myślałem. A dzięki temu mamy do tego.
Um, swego rodzaju um, zostaliśmy do tego zmuszeni. Tylko które miasto najlepiej by było połączyć? To też jest dobre pytanie. Na pewno te, które ma wysoką stabilność. To nie jest moje miasto, halo. Mohenjo-Daro. Kerma. Kermę bym z Mohenjo połączył. Albo z Akabem. Akadem, przepraszam. No dobra. Kosztuje stabilność. Ciekawe tylko ile. Dobra. O Jezus Maria. Nie, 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 nie. To jest bardzo niedobre to, co teraz chyba zrobiłem. Właśnie. Puh, nie przemyślałem tego i żywności mamy bardzo mało. Właśnie, minus jeden za jedną turę. Um, zróbcie to w ten sposób w takim wypadku. Już mamy minus czterdzieści cztery. I jeszcze jakieś jednostki by się przydały. Lepiej by, które by usunęły troszeczkę więcej ludzi. Tu mamy dziewiętnaście na dziewiętnaście. Pikinierzy też są fajną jednostką. Oraz to też jest fajna jednostka. Dobrze, zaraz to powinno się ogarnąć. Tu będzie czterdzieści procent. Także też nie powinno być źle. Póki co pobudujemy jednostki, to usuwamy. To nie jest nam potrzebne. I teraz idziemy do dalszych jednostek, do dalszych ruchów. Oczywiście przechodzimy na ten kontynent, tylko gdzie najlepiej by było wylądować? Kliknęło mi się. Nie jest to jeszcze problemem, będzie można się przenieść. Wydaje mi się, że na pewno konie i na pewno miedź będzie fajnym zasobem. Czy w waszym zasięgu też jest jak najbardziej sól? I jest las. Tutaj mamy ołów. To jest z kolei z nowszych zasobów ciekawsza rzecz. Um, pem, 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 pem. No i tutaj też Irokezi również dotarli. Bardzo mnie ciekawi, w jaki sposób. A tędy... Ej, oni mieli o wiele łatwiej. <laughs> Szczerze powiedziawszy. Bardzo mi się to nie podoba. Chociaż tu już byliśmy bardzo blisko tych jednostek. Idziecie dalej tutaj. Zobaczcie, co tam dalej jest ciekawego. Nic najwidoczniej. Żebyście dalej się nie rozwijali bardziej w te tereny, Zrobimy to w ten sposób. To sobie zajmę. Najlepiej by było, gdybyśmy tutaj dopłynęli. O! I to bym zajął. To niech tutaj się rozwija, a stąd poprowadzimy ekspansję na dalsze tereny. Przez nasze wojsko nie powinien móc się przedostać. I teraz tak. Tu mamy, możemy wybudować port, kosztuje to wpływy. Możemy wybudować dzielnicę rzemieślniczą, ale nie jesteśmy w stanie do niczego tego podłączyć. I to jest bardzo niedobre, ponieważ nie mogę tego rozwinąć. Nie podoba mi się to. Fajnie, że zająłem tą prowincję, aczkolwiek no tylko tyle, że zająłem. No dobra, niech tak będzie. To zostawiamy. Tu już żywność jest na w porządku poziomie. To, co możecie dalej czynić, to jest dalszy rozwój tak naprawdę. No bo co więcej. No i przede wszystkim żywność. Żywność jest najważniejszym zasobem, tak mi się wydaje. Także poprosiłbym może dzielnicę. A no właśnie, stabilności jeszcze nie ma. O, pom, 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 porom, pom. Tutaj ustawimy dzielnicę rozrywkową. I nie jestem w stanie niestety tego przyspieszyć już. Obrona armii plus. Okej, to jest fajne. Ale nie, tak jak mówiłem, e, idziemy za bronią palną. Minuwa. Kerma. Kerma to jest to miasto, w którym są takie duże problemy. No i proszę bardzo, dostałem e, <laughs> osiągnięcie, nie wiem czego się dotyczy. Czego się tyczy. Okej. Tu mamy bardzo duże problemy dalej z tym żarełkiem. Fajnie by było wszystkich wykarmić. Ale to jest na przyszłą turę rzecz. E, póki co stacjonujecie. Nie ma potrzeby, żebyście gdziekolwiek ruszali. Teraz tak, wy w sumie popłyńcie tamte.
Five makers' quarters. It seems that someone took the phrase, building your future, a bit too literally.
No, troszeczkę tak, może tak.
Kerma. Kerma, kerma, kerma. Wiemy, że jest duży problem z żywnością u ciebie. Spokojnie. Everything gonna be alright. Ponieważ cyk, cyk, cyk i już mamy żywność. Bardzo ładnie. Udało nam się. Teraz tak, z wami możemy o czymś pogadać.
Your empire is an enigma.
Wyzwól nas. Krzyżacy. Wy to jesteście ci. No dobra. A macie dość dużo jednostek, to mi się bardzo nie podoba, chociaż są to słabe jednostki. Łączna siła trzydzieści dwa. To tak trochę słabo. No dobrze. Dobrze, wyzwolimy was. Niech i tak będzie. Przy czym to już będzie w następnej turze chyba? Chyba, chyba, chyba? Wieloryby. Fajnie by było mieć wieloryby. Dalej idźcie. Tutaj zbliżajcie się powoli do nich. Będziecie a, bądź co bądź musieli troszeczkę powalczyć. dwieście trzy. Tu możemy was poulepszać. Kuźwa, nie mam złota już. Okej. Tikal. Tobie chcemy... Co tobie chcemy dać? Fajne by było pożywienie, jak najbardziej, chociaż tutaj jest tego o wiele więcej. Jak wygląda stabilność? Stabilność póki co rośnie, jest fajnie. Um, czy masz tutaj jakąś rzecz? Apteka czy na badaczy? E, na każdego badacza, czyli <laughs> całe dwie sztuki. E, nie. <laughs> Myślę, że to się mija z celem. Tym bardziej, że to jest aż, aż siedem tur. Tylko po to, żeby dostać dwie sztuki nauki. To tak słabo. E, stabilności, przepraszam. E, słabo to mi się kalkuluje, aczkolwiek port jak najbardziej jest e, fajnym rozwiązaniem, ponieważ daje zatrważające wręcz ilości pożywienia. Nie wiem, czy można tak powiedzieć, że zatrważająca ilość, ale niech będzie. Z karmą dalej jest problem, jeżeli chodzi o stabilność. I... Ale postawimy sobie, wybudujemy straż miejską. Powołamy straż miejską. Może to jest lepszy, um, lepszy opis tego, co będziemy robić. Tu troszeczkę nam to uszczupli zasoby. No ale dobra, jak nie tutaj, to gdzie? No i cóż, kończymy tą turę. Ja niniejszym bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Komentujcie, subskrybujcie, łapę w górę, nie żałujcie. No i cóż, do zobaczenia. Hej, cześć i czołem. Pa!